Co wywołuje najgorsze recesje, które przeradzają się w pełnowymiarowe kryzysy finansowe? Takie jak ten z 2008 roku, gdy liczba opóźnień w spłacie kredytów hipotecznych wzrosła o 657%, co finalnie doprowadziło do upadku banków z gigantycznymi stratami liczonymi w setkach miliardów dolarów. No albo wielki kryzys, który zostawił bez pracy aż 25% ludzi, no a resztę zmusił do zaakceptowania obniżek płac o 42%. Czy można to przewidzieć? I co najważniejsze, jak się przed tym uchronić? Tego wszystkiego dowiesz się w tym filmie. Zapraszam do oglądania. Załamania finansowe brzmią jak koszmar. Inwestycje spadają, oszczędności są zagrożone, a gospodarka wpada w chaos. Ale historia pokazuje jedno. Przed każdym kryzysem pojawiają się sygnały ostrzegawcze. Warto je znać i wiedzieć, jak się zabezpieczyć. Różnica między recesją, pęknięciem bańki spekulacyjnej, a pełnowymiarowym kryzysem finansowym jest kluczowa, choć te zjawiska często się przenikają. Pęknięcie bańki, jak w przypadku bańki dotcomów, prowadzi do gwałtownego spadku wartości przewartościowanych aktywów. To bolesne dla inwestorów, ale nie zawsze wywołuje globalne załamanie gospodarcze. Recesja to z kolei okres spadku aktywności gospodarczej. PKB maleje przez co najmniej dwa kwartały z rzędu, rośnie bezrobocie, a firmy ograniczają produkcję i inwestycje. Banki centralne mogą jednak łagodzić jej skutki, np. obniżając stopy procentowe. No i kryzys finansowy to najpoważniejszy z tych zjawisk. To moment, gdy cały system finansowy ulega załamaniu. Banki tracą płynność, kredytobiorcy stają się niewypłacalni, a gospodarki wpadają w spiralę problemów. Przykładem jest kryzys 2008 roku, który zaczął się od niewypłacalności kredytów subprime i doprowadził do upadku takich gigantów jak Lehman Brothers. Kryzysy tego typu mają długotrwałe skutki. Wysokie bezrobocie, spadek produkcji i lata stagnacji gospodarczej. No i jest to jeden z największych kryzysów finansowych, ale istnieje jeszcze wielki kryzys lat 30. W obu przypadkach kluczowym czynnikiem było nadmierne zadłużenie. W latach 20. XX wieku inwestorzy masowo kupowali akcje na kredyt. A w 2008 roku rynek nieruchomości został napompowany przez łatwo dostępne kredyty hipoteczne. Gdy wartość aktywów zaczęła spadać, długi stały się niemożliwe do spłacenia. No a to wywołało panikę i załamanie rynku. No i najważniejszym sygnałem ostrzegawczym przed kryzysem finansowym jest nadmierny wzrost zadłużenia, zarówno w sektorze prywatnym, jak i publicznym, przewyższający zdolność gospodarki do obsługi tego długu. Jeśli ceny aktywów są sztucznie zawyżane przez kredyty, a inwestorzy tracą zaufanie, dochodzi do gwałtownego spadku ich wartości. To właśnie kombinacja bańki spekulacyjnej i zadłużenia odróżnia kryzysy finansowe od zwykłej recesji czy po prostu pęknięcia bańki. No a od niej często właśnie kryzysy się zaczynają. Czyli sytuacji, gdy ceny aktywów rosną w sposób nieuzasadniony, napędzane nadmiernym entuzjazmem inwestorów. Przykłady takich baniek to tulipomania w XVII wieku czy bańka dotcomów z końca lat 90. Inwestorzy masowo kupowali akcje technologicznych firm bez solidnych podstaw ekonomicznych. No i charakterystycznym sygnałem ostrzegawczym jest moment, gdy nawet osoby bez doświadczenia zaczynają inwestować, licząc na szybki zysk. No i kluczowym elementem przekształcającym bańkę w kryzys finansowy jest zadłużenie.
Gdy inwestorzy finansują swoje zakupy kredytami, a wartość aktywów nagle spada, nie są w stanie spłacać długów, co doprowadzi do załamania rynku. Kryzys z 2008 roku jest tego klasycznym przykładem. Nieruchomości były kupowane na kredyt przez osoby niezdolne do ich spłaty, a to wywołało globalne załamanie finansowe. Ale istnieją wskaźniki ostrzegawcze, takie jak na przykład Leading Economic Index, który analizuje różnorodne dane ekonomiczne, np. zamówienia przemysłowe czy pozwolenia na budowę, i mogą sygnalizować nadchodzące problemy gospodarcze. Obserwacja takich wskaźników oraz unikanie inwestycji opartych na zadłużeniu może pomóc w uniknięciu strat podczas potencjalnego kryzysu. Niestety, w Polsce nie mamy bezpośredniego odpowiednika tego wskaźnika, ale możemy analizować dane z większych gospodarek, takich jak USA czy Chiny. I mogę pokazać Wam tutaj trendy dla Stanów Zjednoczonych. Wskaźnik LEI dla USA od lat 60. XX wieku wykazywał stabilny wzrost, osiągając szczyt tuż przed kryzysem finansowym w 2008 roku. Podczas tego kryzysu nastąpił gwałtowny spadek wskaźnika, co odzwierciedlało recesję, no i problemy gospodarcze. Po 2009 roku wskaźnik ponownie wzrastał, osiągając nowe maksima w latach 2010-2020. Jednak od 2022 roku LEI wskazuje ciągły spadek, co może być już tutaj sygnałem ostrzegawczym. No ale zobaczmy jeszcze trendy dla Chin. Wskaźnik LEI rozpoczął się w latach 80., odzwierciedlając szybki rozwój gospodarczy po reformach rynkowych. Wskaźnik rósł niemal liniowo aż do roku 2015. No i tutaj podobnie jak w USA, pandemia COVID-19 spowodowała lekkie załamanie w 2020 roku. Po osiągnięciu szczytu w 2020 roku wskaźnik również zaczął spadać. No i jak widzicie na wykresach, wszystkie większe spadki w indeksie LEI powiązane są z kryzysami gospodarczymi. Analiza tych trendów może pomóc przewidzieć nadchodzące trudności i lepiej się na nie przygotować. No i tutaj długotrwały spadek wskaźnika LEI, który rozpoczął się w 2022 roku, sugerował ryzyko recesji w USA w latach 2023-2024. Choć gospodarka Stanów Zjednoczonych uniknęła głębokiej recesji, tempo wzrostu gospodarczego wyraźnie zwolniło. Pod koniec 2024 roku spadek LEI wyhamował, a niektóre jego komponenty, takie jak pozwolenia na budowę i wzrost cen akcji, zaczęły wykazywać oznaki poprawy. Czy to oznacza, że nadchodzi ożywienie gospodarcze? No czas pokaże. Możliwe też, że obecne wyhamowanie wynikało głównie z nagromadzonych problemów po pandemii COVID-19 oraz licznych konfliktów zbrojnych. No i aktualne zatrzymanie trendu spadkowego wskaźnika LEI może sugerować zapowiedź wzrostu w wielu dziedzinach gospodarki, no i dobrych wyników finansowych z inwestycji. No ale jest te ale. Może równie dobrze to być chwilowe ożywienie przed kolejną burzą. Idźmy więc dalej. Kryzysy finansowe często zaczynają się od baniek spekulacyjnych, takich jak słynna tulipomania w XVII wieku. W tamtym czasie tulipany stały się symbolem bogactwa, a ich ceny osiągnęły astronomiczne poziomy dzięki spekulacjom. Gdy bańka pękła, wielu inwestorów zostało zrujnowanych, no co pokazało, jak niebezpieczne mogą być rynki napędzane irracjonalnym entuzjazmem. No i podobne mechanizmy można dostrzec dziś na rynku kryptowalut.
Ceny aktywów takich jak Bitcoin są często napędzane spekulacjami i oczekiwaniami dotyczącymi przyszłości. Chociaż kryptowaluty mają pewne podstawy ekonomiczne, większość ich wartości wynika z wiary w przyszłe zyski lub obaw przed deprecjacją tradycyjnych walut. Kiedy inwestorzy masowo angażują swoje oszczędności w takie aktywa, ignorując ryzyko, jest to wyraźny sygnał możliwego pęknięcia bańki. Wskaźniki takie jak Leading Economic Index mogą być pomocne w przewidywaniu recesji lub kryzysów finansowych. Analizując dane gospodarcze takie jak zamówienia przemysłowe czy pozwolenia na budowę, LEIF wykazuje na potencjalne spowolnienie gospodarcze na kilka miesięcy przed jego wystąpieniem. Choć nie jest niezawodny, wpadki LEI często poprzedzają recesję. Obserwowanie takich wskaźników oraz unikanie aktywów napędzanych wyłącznie spekulacją może pomóc w ochronie przed stratami podczas kryzysu. Spekulacja odgrywa kluczową rolę w tworzeniu baniek finansowych, które mogą prowadzić do kryzysów. Rynek złota jest tego doskonałym przykładem. Ceny złota rosną, gdy spada zaufanie konsumentów, ponieważ złoto jest postrzegane jako bezpieczna przystań w czasach niepewności gospodarczej. Wzrost cen złota koreluje negatywnie z poziomem zaufania. Gdy zaufanie spada, wartość złota rośnie, a gdy odbudowuje się, ceny wracają do wcześniejszych poziomów. Sprawdźmy więc cenę złota. No i boom, wykres tu jasno pokazuje, że jesteśmy w szczytowym momencie, a ceny złota osiągają nowe maksima. No i jest to druga niepokojąca sytuacja. Jednak to nie sama spekulacja prowadzi do kryzysów finansowych, lecz jej połączenie z nadmiernym zadłużeniem. Historyczne przykłady takie jak tulipomania w XVII wieku czy bańka dotcomu w latach 90. pokazują, że gdy aktywa są przewartościowane przez masowe inwestycje oparte na długu, pęknięcie bańki może przerodzić się w poważne załamanie finansowe. Obecne sygnały ostrzegawcze na rynku złota, takie jak rekordowe wzrosty cen, no i też zwiększony popyt ze strony banków centralnych oraz inwestorów szukających ochrony przed inflacją i geopolityczną niepewnością, no, mogą wskazywać na potencjalne ryzyko. Jednak ceny złota są podatne na zmianę sentymentu rynkowego, no i mogą spaść, gdy sytuacja gospodarcza się ustabilizuje lub inwestorzy zwrócą się ku bardziej ryzykownym aktywom, takim jak akcje. Natomiast historia uczy, że rynki napędzane spekulacją są wyjątkowo niestabilne. Dlatego obserwacja wskaźników takich jak poziom zaufania konsumentów czy zmiany ceny złota może pomóc w identyfikacji potencjalnych baniek, no i uniknięciu też strat w przypadku ich pęknięcia. Złoto, choć często postrzegane jako bezpieczna przystań inwestycyjna, też nie jest wolne od ryzyka. Jego cena zależy też od spekulacji, nastrojów rynkowych i globalnych wydarzeń gospodarczych, takich jak inflacja, zmiany stóp procentowych czy napięcie geopolityczne. Aby zminimalizować ryzyko wynikające z gwałtownych wahań cen, eksperci zalecają utrzymanie stałego procentowego udziału złota w portfelu inwestycyjnym, np. 5%. Strategia ta polega na sprzedaży złota w okresach wzrostu jego wartości powyżej ustalonego poziomu oraz zakupie w czasie spadków cen. Dzięki temu można utrzymać równowagę portfela, no i też ograniczyć ryzyko strat. No i historia pokazuje, że bańki spekulacyjne napędzane kredytami to przepis na finansową katastrofę.
Weźmy wielki kryzys lat 20. Ludzie masowo brali kredyty, żeby kupować akcje, wierząc, że ich wartość będzie rosła w nieskończoność. Efekt? W 1929 roku bańka pękła z hukiem, wywołując globalny kryzys. Brzmi to wszystko znajomo? W 2008 roku było podobnie. Tym razem bohaterem były nieruchomości i łatwo dostępne kredyty hipoteczne. Bańka pękła, a świat zanurzył się w chaosie finansowym. Schemat jest zawsze ten sam. Bańka spekulacyjna napędzana długiem prowadzi do załamania rynków i gospodarek. Kluczowym elementem jest zadłużenie. Kiedy ceny aktywów spadają, inwestorzy nie są w stanie spłacać kredytów i uruchamiają lawinę niewypłacalności i destabilizację w całym systemie finansowym. No i wnioski. Nadmierna spekulacja, jak i dług to czerwone flagi sygnalizujące nadchodzący kryzys. Wskaźniki takie jak LEI mogą pomóc przewidzieć problemy, ale reakcje regulatorów bywają spóźnione. Dlatego lepiej nie czekać na cud i unikać inwestowania w aktywa napędzane wyłącznie spekulacją lub kredytami. Jak mówi stare przysłowie, lepiej dmuchać na zimne niż płakać nad rozlanym mlekiem. No i spekulacyjne bańki finansowe, takie jak bańka dotcomów czy kryzys mieszkaniowy z 2008 roku, doskonale pokazują, jak łatwo wpaść w pułapkę emocji i irracjonalnych decyzji. Mechanizmy takie jak FOMO, czyli strach przed przegapieniem okazji, oraz mentalność stadna sprawiają, że inwestorzy przestają zwracać uwagę na fundamenty ekonomiczne i ślepo podążają za tłumem, kupując przewartościowane aktywa. No efektem jest to, że gdy bańka pęka, ceny aktywów spadają na łeb na szyję, a panika wywołuje masową wyprzedaż. To właśnie ten moment obnaża niebezpieczeństwo rynków napędzanych emocjami, no i spekulacją. Zamiast zysków zostaje chaos i straty. Bańki są trudne do przewidzenia, ale ich wzorce są powtarzalne. Gwałtowny wzrost cen bez uzasadnienia ekonomicznego, no i też nadmierne zadłużenie to czerwone flagi. Świadomość tych sygnałów ostrzegawczych pozwala lepiej chronić swoje finanse i unikać wpadania w pułapki rynkowej euforii. Pamiętaj, chłodna głowa to podstawa. Aby chronić swoje finanse przed kryzysami, warto trzymać się kilku prostych zasad, takich, które nie tylko brzmią mądrze, ale też naprawdę działają. Oto jak podejść do inwestowania z głową i spokojem ducha. Dywersyfikacja portfela. Nie wkładaj wszystkich jajek do jednego koszyka. Najlepszym sposobem na zmniejszenie ryzyka jest rozłożenie inwestycji na różne aktywa. Trochę akcji, trochę obligacji, może kilka procent w złocie i surowcach, a jeżeli czujesz się odważny, dorzuć jeszcze szczyptę kryptowalut. Dzięki temu twój portfel będzie gotowy na każdą pogodę. Od inflacji po deflację. To jak ubieranie się na cebulkę, zawsze jesteś przygotowany. Drugie to unikaj zadłużenia. Kredyt to nie jest twój przyjaciel. Zadłużenie to największy wróg stabilności finansowej. Bańki spekulacyjne zmieniają się w kryzys właśnie przez nadmierne korzystanie z kredytów. Dlatego inwestowanie na kredyt? Absolutnie nie. Wyjątkiem może być zakup nieruchomości, ale i tu warto spłacać dług jak najszybciej. Mniej długu to też mniej stresu. Świadomość ryzyka spekulacji. Trzymaj emocje na wodzy. Spekulacyjne aktywa takie jak bitcoin czy złoto są jak przyprawy w kuchni. Dodają smaku, ale w nadmierze mogą zepsuć danie. Warto mieć je w portfelu, ale w małych ilościach.
I przede wszystkim, nie podążaj za tłumem. Gwałtowny wzrost cen bez uzasadnienia to czerwony alarm, a nie okazja życia. Edukacja finansowa. Codziennie się ucz czegoś nowego. Najlepsza broń przeciwko kryzysom to wiedza. Poświęć 10-15 minut dziennie na naukę o inwestowaniu i analizie historycznych cykli gospodarczych. Czytaj książki, oglądaj wykłady i ucz się od najlepszych. Im więcej wiesz, tym mniej błędów popełnisz. No i przygotowanie na przyszłość. Kryzysy to kwestia kiedy, a nie czy. Kryzysy finansowe są jak deszcz. Prędzej czy później nadejdą. Dlatego lepiej mieć parasol w postaci zdywersyfikowanego portfela, unikania zadłużenia i zdrowego rozsądku. Nie daj się złapać na spekulacyjne trendy i pamiętaj, spokojna głowa to klucz do przetrwania każdej burzy. No i podsumując, inwestowanie to maraton, a nie sprint. Zamiast gonić za szybkimi zyskami, buduj swoją strategię krok po kroku i bądź gotowy na wszystko. Im w młodszym wieku zaczniesz budować swój majątek, tym lepiej. Dlatego zasubskrybuj ten kanał, bo znajdziesz na nim wszystko, czego potrzebujesz, by lepiej zrozumieć świat finansów.